Nie. Cześć, dziubaski! Dawno mnie nie było, no, przepraszam, ale obiecuję poprawę. No, a więc tak. Wiecie, że rodzina jest jak mały klej? Serio? Tata jest prezydentem. Mama <laughs> minister finansów, minister oświaty, kultury, no i minister rolnictwa. Też to bym zaliczył. A do tego stanów wyjątkowych. Jak zrobię w pieluchę, mama je przylatuje z automatu, bo czuje z daleka. Pies to minister obrony. On nas broni. Szczególnie mnie. <laughs> Ja zaczepiam, on broni. Tak. Do tego dzieci. To my jesteśmy jak naród. Domagamy się. Narzekamy. A do tego strajkujemy. No. A kot?
<laughs> A kot jest jak rząd. Je za cudze. <laughs> Żyje za cudze. A tak szczerze, to nikt nie wie, czym się zajmuje. <laughs> Jak po kocie sprzątamy my.
Tak na marginesie, miłego dnia.